Na błoniach Jasnej Góry w Częstochowie odbyła się 18. ogólnopolska patriotyczna pielgrzymka kibiców. W wydarzeniu wziął udział prezydent Karol Nawrocki, który w swoim wystąpieniu zwrócił się do tysięcy zgromadzonych kibiców z całej Polski.
Wiem, jak jest zimno, jest mróz, ale nikt nie powstrzyma gorących polskich serc, żeby być dzisiaj tutaj i modlić się u stóp Jasnej Góry, u stóp Królowej Polski, Najświętszej Marii Panny, aby pokazać, że tak bardzo kochamy Polskę i wysławiamy Pana Boga, bo dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy, aby pokazać, że w obliczu Pana Boga i wartości chrześcijańskich, które mówią o miłości, o miłosierdziu, o otwarciu na drugiego człowieka, my wszyscy potrafimy być razem i mówić jednym głosem.
Prezydent podkreślał przywiązanie do wartości zawartych w haśle Bóg, honor i ojczyzna oraz mówił o potrzebie budowania silnego i bezpiecznego państwa.
Pod tą piękną biało-czerwoną flagą jest miejsce dla nas wszystkich. I dla tych, którzy przyjechali z Kędzierzyna-Koźla, i dla kibiców Wisły, Cracovii, Arki, Lechii, Lecha Poznań. Jest miejsce dla wszystkich i dla kibiców Jagiellonii Białystok, którzy są tutaj. Wszystkich was pozdrawiam i chcę powiedzieć, że żyjemy dziś w czasach, w których musimy być razem, gdy pomyślimy o Bogu i o ojczyźnie. Bóg, honor i ojczyzna. Chcę wam z całego serca podziękować za wytrwałość. Wiecie, że jestem jednym z was. Przyjeżdżałem na pielgrzymkę patriotyczną jako Karol Nawrocki po prostu. Przyjeżdżałem jako pracownik Instytutu Pamięci Narodowej, jako dyrektor Muzeum II Wojny Światowej, jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. W zeszłym roku przyjęliście mnie jako kandydata na urząd prezydenta Rzeczpospolitej. I także dzięki waszej odwadze i temu, że stadionów nie dotknęła propaganda i chwilowe ideologiczne mody, także dlatego zostałem prezydentem i za to wam dziękuję.
Zwrócił uwagę na znaczenie granic, suwerenności oraz stabilności Polski.
Chcemy, aby Polska była normalna, aby Polska była silna, aby Polska była bezpieczna, aby bezpieczne były nasze granice, aby była państwem dobrobytu bez nielegalnych imigrantów. To udało nam się wspólnie wygrać 1 czerwca także dzięki waszej odwadze. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję ojcu generałowi Arnoldowi.
Bardzo dziękuję ojcu przeorowi Samuelowi. Bardzo dziękuję ojcu kustoszowi Waldemarowi. I podziękujmy im wszyscy razem za chrześcijańską odwagę i za 18. dowód tego, że w wartościach chrześcijańskich i w Rzeczpospolitej jest miejsce dla wszystkich. Dla prezydenta kibica, dla kibiców, dla księży, dla rolników, dla żołnierzy. Bo Polska jest jedna, jest Rzeczpospolitą, jest rzeczą wspólną i jest nasza.
W swoim przemówieniu odniósł się również do krytyki kierowanej pod adresem środowisk kibicowskich. Prezydent apelował o chrześcijańską postawę, dialog i modlitwę także za tych, którzy, jak mówił, niesprawiedliwie oceniają i atakują kibiców.
Chcę się zwrócić do tych polityków, którzy przez lata ubliżali środowisku kibiców, a sami ukrywają się pod immunitetami w polskim parlamencie, zamiast zmierzyć się z prawem. Drodzy Państwo, chciałbym, abyśmy wsłuchując się w Ewangelię i świętego Łukasza, i świętego Mateusza, w kazanie Jezusa Chrystusa na górze, a ta pielgrzymka jest tego najlepszym dowodem, bo jesteście obok siebie, a na co dzień jesteście często w rywalizacji sportowej czy w rywalizacji na trybunach, abyśmy zawsze, proszę was o to, przez całą moją kadencję pamiętali o tym, co Jezus powiedział w czasie kazania na górze. Miłujcie tych, którzy was nienawidzą. Błogosławcie, błogosławcie, błogosławcie tym, którzy was i prześladują, ale módlcie się także za tych, którzy chcą was zniszczyć i którzy wam szkodzą. Musimy mieć w sobie tyle miłości, miłosierdzia i wartości chrześcijańskich, co wy pokazujecie dzisiaj, aby modlić się także za tych, którzy nas przeklinają i za tych, którzy chcą nas zniszczyć. Niech to dzisiejsze spotkanie będzie dowodem na to, że to wielkie dzieło pojednania księdza Jarosława Wąsowicza, profesora, może być wzorem także dla środowisk patriotycznych, bo wy, dla środowisk politycznych, bo wy potraficie się spotkać razem dla Boga i dla ojczyzny.
Na zakończenie prezydent wezwał do wierności wartościom chrześcijańskim i patriotycznym, dziękując uczestnikom za obecność i zaangażowanie.